Się typ skampił.
No, no, no. Od razu wszyscy kamperzy, cheaterzy.
O, leci tu. Leci. Nie. Następny. Dwa. Dwie ekipy lecą do nas.
Uwaga, wrogi żołnierz! Mamy cele, do roboty!
Na domki.
Jeden na obok. Na obok.
O, Legendary.
Idzie tu.
pięćdziesiąt osiem.
Idą, idą.
Tu nie? Tu łukiem.
Strzelają do mnie!
Dwie inne ekipy chyba.
Kładę Claymora!
Ta. Na dole chyba jeszcze.
Cel zlecenia zidentyfikowany.
Ta.
Wiecie, co robić.
Było.
Wróg wysłał zaawansowany B S P.
Nie ma nikogo.
Jesteśmy jak na widelcu.
Tutaj?
Nie, nie, nie. Zamknięte drzwi.
Uwaga, wroga drużyna jest na waszym tropie.
Co się dzieje, Beatka? Aha.
Mam tu karabin szturmowy.
B Z legendarne.
Mam tu karabin szturmowy.
Gdzie jest?
Nalot precyzyjny wroga, kryć się!
Nara. Drugi tam jest. Ale dostali.
Tej, ciało jego leży.
Mamy tu skrytkę z kasą.
Ta, bo jest jeszcze jedno, jeszcze jeden.
Gdzie? Łe! Dojechał mnie! A mać.
Wróg się desantuje, patrz!
Uh. Mä koitin heittää flame.
Cel zlecenia zdjęty.
A Damian, co ty robisz tej?
Znakomicie.
No ja nie wiem, co ja robię.
Leci.
Dobra, hop, po zrzut.
Oj! Jest u nas.
Oj, kurwa.
Zbliża się gaz. Nad nami B S P wroga.
Tu drzwi, drzwi.
Ta.
Leci mołotow!
Dwóch jest. Idzie, idzie. Claymora się wjebał. Oni są nad nami gdzieś.
Ta.
Do bezpiecznej strefy! Szybko!
Ta.
Strzelają do mnie!
Kurwa. Kontakt! Kontakt!
Poszedł termit! Cel usunięty!
To jeden. Kewuj się, kewuj.
Nie mam.
O kurwa.
Uuu, był tam.
Dwie ekipy. Kewy leżą.
Jesteście bezpieczni. Wymknęliście się wrogim tropicielom.
Są tam, no. Gdzieś tam byli.
Oj.
Trafili mnie!
Palony. Dojeżdża. Na lewo, lewo. W środku.
Wrogowie w sektorze!
Aj, kurwa. Plecy, plecy masz.
Mam cię!
Na sklepie jest jeszcze jeden, uwaga.
Dobrze.
Masz kewy?
Ta, sześć. Strefa już idzie, nie?
Ta, na sklep trzeba iść. Wykupił typa. Ja puszczam B S P najpierw.
Proszę o zwiat!
Tu Jaguar trzy zero, zrozumiano. B S P rusza na Ta, patrol. Jest to typ. W środku.
Oj kurwa, strefa.
Dobrze. Ja mam B S P jeszcze, to prowadź.
Jeśli potrzebujesz sprzętu, tu jest handlarz.
Tam jest jakiś trak, uwaga, nie?
Muszę pójść, co?
Dobra.
Proszę o zwiat!
Oj.
Oj, dobra, opuszczamy to.
Nie, nie, jedziemy gdzieś indziej. No. Tu są jeszcze, na stadionie.
Nie, to też jest przypał. To nie ma sklepu.
Jeśli potrzebujesz sprzętu, tu jest handlarz.
Albo tu.
Jeśli potrzebujesz sprzętu, tu jest handlarz.
Co on taki wariat dzisiaj?
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Oj.
Dwa zrzuty.
Zbliża się gaz. Oznaczamy wam nową bezpieczną strefę.
Coś.
Ej, są tam, idą do zrzutu.
Wow, wow, wow.
Leci granat!
trzydzieści sześć metrów.
Ta, za zrzutem jest.
Bez kewa jest. Kurwa mać.
Twój sojusznik jest w gułagu. Jeśli uda mu się przetrwać, będzie mógł wrócić do walki.
Na bank, kurwa. No patrz to, Beata. I co? I on mnie widział od razu.
Witamy w gułagu. Jeśli uda wam się przetrwać, to zasłużycie na wolność.
No nie, tam dalej. Dobrze.
Kurwa, ale fragów tej.
No.
Słuchaj, żołnierzu, jeśli wygrasz, to wrócisz do służby na
A gramy dziewięć minut.
Pięknie mieliśmy.
froncie, ale jeśli przegrasz, to koniec z wojaczką.
Nie?
Czas zawalczyć o wolność.
Nie masz gułagu już, nie?
Mam.
Masz.
Że oni tam będą?
Wracasz na front.
Ej. Co słucham? Nie, to jest Mateusz.
Do bezpiecznej strefy!
I powiedział, że ładna sesja. Jestem Mateusz, jestem Mateusz. Bo Beatka myślała, że z Tomkiem gram. U, bo tu strefa idzie.
Samochód bierzesz?
Mogę wziąć.
Legendary.
Mam, mam, mam.
Nad nami B S P wroga.
Zaraz sklepu przed, przed nami może.
On jest w środku, nie?
A no.
To chodź tu może. Uuu.
Wykupił ziomka tu. Jest na radarze.
Jest. Ziomka nie ma.
Nad nami nasz B S P.
Idą.
Nad nami B S P wroga.
Ja się leczę. Obiega z drugiej strony.
Pod ostrzałem!
Dobrze.
Dobrze. Jeszcze są. Tu.
To nie był lotnik?
Właśnie nie wiem.
Lotnik Poznań? Taka drużyna piłkarska. Dawaj, bezpa.
Nad nami nasz B S P.
Pale bezpa. Wiesz, kurwa, ziomek.
Jest tam? Ja go zaraz ściągnę. Jest tam, no. A! Strzał z daleka.
A to ja go powaliłem.
To chyba dostałeś fraga, nie? Czy ja?
Damian. Tak, tak.
No, to co tam gadasz?
On się nie ruszał w ogóle. Ej, tu jest tym jeszcze jeden. Przebiega.
Zbliża się chmura gazu. Namierzyliśmy nową bezpieczną strefę.
Bez kewa.
Dobrze.
sto czterdzieści metrów, kurwa.
Eee, ja mam skrzynkę z ammo, jakbyś chciał.
Dobra, ja tu pozbierałem.
Mordini.
Mam. A Damian, rekord fragów.
No idziemy na rekord. Czy to już jest rekord? Oj!
To już jest chyba rekord.
Motocykl, motocykl.
Co jest? Gdzie, gdzie? A, widzę. Na openie jestem.
Ta, leją do niego. To będą przebiegać. Hehe.
Ja idę w stronę szpitala.
Dobra. A czekam tu na nich.
Jakąś osłonę?
Oj, wy, wyszedł, wyszedł. Tam jest.
Wrogowie!
Bez kewa, bez kewa tam jest.
Biegnie, przebiega tam.
Bez kewa.
Tracicie teren.
Widzę go.
Dostaję, jest bez kewa, jest bez kewa, ziomuś.
Przebieg tu.
Wrogowie w sektorze!
I tak musi iść tu.
Do bezpiecznej strefy! Szybko!
Hehe. Idzie, idzie. Pięknie. Ale są bici. Te ja nie mam ammo, muszę rzucić skrzynię.
No kurwa. Nie
Hej, tu jest.
wiem, Damian, co się dzisiaj dzieje, ale... Chyba grubo.
No.
A masz maskę?
Mam maskę.
Ja też.
Mówiłem, że jest forma. Double win.
Ktoś tego potrzebuje?
Kurwa, to będzie lipa z przejściem.
Musimy Tomkowi na nockę.
Nie? No. Z dwóch perspektyw. <laughs>
No.
Cel zlecenia zidentyfikowany. Rozwal drania.
To dojazd.
Nielutowane. Skrzynka z kewami jak coś.
Dobra. Oni gdzieś tam kurwa na sklepie są, wiesz?
Na sklepie, no.
Jeśli potrzebujesz sprzętu, tu jest
Idę, idę.
Są tam, no, no, no. Powalony jeden.
Dobrze.
Oj, drudzy strzelają do mnie.
Snajper.
Drudzy, drudzy. Ej, podnieś mnie szybko, szybko. Strefa idzie. Oj, czekaj.
O kurwa. Aj.
Kurwa. Jajajajaj. Ale fragę dostałem chociaż. Ty, nie zaliczyło mi go. Ale suchar.
Teraz go zabili.
No, no ale nie zaliczyło mi go.
W sensie on się chyba podniósł i ktoś inny go dobił. Nie, on tam jest.
Ale to bym nie dostał fraga. Ta, tam są, no, tamten mnie zajebał właśnie. Wiesz? Tam gdzieś na górce, na górce bardziej. O, jest, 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 jest.
O kurwa, teraz nic nie widzę. Dobra, dawaj sklepiniu.
Sklepinio masz tu.
Mamy tu punkt opatrunkowy.
Masz tu.
Mamy tu punkt opatrunkowy.
I uważaj, na dachu masz chyba tę helkę, nie?
Oj, biją się tu gdzieś.
Chyba że podlecisz tu koło apteki, nie? Ale tu już nie ma strefy.
Wiem, też tak myślałem, ale kurwa, przypał trochę.
W sumie wszędzie jest przypał. Tu masz jeszcze w strefie.
O kurwa. Aha.
Aj.
No, a, z dachu. Grał. Ile było? osiemnaście. piętnaście.
Szesnaście.